Rozszerzałam w liceum.
Biodra.
Biodra, w sensie, że nogi?
<laughs> Ale nie to, to mi chodziło! Mi chodziło, że nam się przybierało w liceum w biodrach, a nie to.
Czego się boję? Jest kilka takich rzeczy. Możesz, wystarczy jedną z tych, że powiesz.
Porażki.
To było głębokie.
<laughs> Bardzo.
Miałam na myśli ciemności, ale może być. Jak nazywała się pluszowa małpa, o którą się kiedyś pobiłam z bratem i to nie była Nana?
Pola, Pola.
To był Bubuś.
Pola.
To był Bubuś!
<laughs> Ale Pola to była Pola. Pola.
Jak kiedyś lunatykowałam, to chciałam iść do łazienki, ale nie trafiłam. Gdzieś poszłam i na czymś usiadłam.
Do sypialni. To na czymś ty usiadł, to było z... Jezu, wiem, na śwince morskiej chyba, czy na króliku.
Nie na śwince morskiej!
Na króliku.
To była klatka świnki morskiej!
A, klatka świnki.
Nie na śwince morskiej!
No, na klatce świnki ona się tak wygięła, faktycznie.
Ale nie świnka, tylko klatka. Klatka się wygięła, śwince morskiej się nic nie stało. Jak byłam mała, to chodziłam wszędzie z moim wymyślonym zwierzakiem. Co to było za zwierzę?
Tego pojęcia?
Yy, nie, to był koń.
Pies jakiś, kot. Koń?
Ja ze szkoły tak wracałam zawsze.
Ja, ja nie widziałam tego, ja nie widziałam, jak ty wracałeś ze szkoły widocznie.
Delikatnie. Kim chciałam zostać, jak byłam mała?
Violettą.
Może być. Myślałam, że powiesz projektantką mody dla psów, bo zawsze się z tego...
A to ty faktycznie jeszcze projektantką mody dla psów, tak.
Ale